Kompulsywna pętla. Ciekawy tytuł. Dziś chcę Wam coś powiedzieć bardzo ważnego o Twoim i moim mózgu.
Mózgu.
Tu siedzi. Istnieje coś takiego, co neurobiologia nazywa zgaśnięciem pętli kompulsywnej. Jeszcze raz. Zgaśnięcie pętli.
Kompulsywnej.
Ok? To jest moment, kiedy impuls, który kiedyś kierował Twoim życiem, po prostu znika. Nieświadomie, po prostu go nie ma. I nie wiesz, dlaczego on się wygasił.
Przykład.
Oto przykład. Kiedyś codziennie musiałeś sprawdzić na przykład na telefonie swoje krypto. Klikałeś każde pięć minut, sprawdzałeś, czy coś się zmieniło w tych wykresach, które masz. Ale też mogłeś sprawdzać powiadomienia, weryfikować, co przyszło na telefon w innych aplikacjach. To był impuls. To był jedynie impuls, nie ciekawość, nie potrzeba. Impuls, klik. Więc przychodzi, aż przychodzi taki moment, kiedy twój mózg nie generuje już tego sygnału, który powoduje, że twoja ręka sięga po telefon i robi klik. Nie walczysz z pokusą, bo pokusy już nie ma. Sama wyszła, odeszła i nie wróciła. To się nazywa po ludzku wolność od złych nawyków.
Impulsywny.
Teraz ta część, na którą wszyscy czekaliście. W jaki sposób wykonać czynność, by wygasić stary nawyk? Otóż tak, żeby to, co powiedziałem przed chwilą, się wydarzyło, musimy zrobić jedną rzecz. Musimy dać dla naszego mózgu inny nawyk, żeby ten stary się przełączył. Bo kiedy wytworzyliśmy pewien nawyk zły, nie da się go po prostu wyrzucić z mózgu. Musimy go zamienić innym nawykiem, by wytworzył pętlę nowego nawyku, zamieniając stary na nowy.
Zamieniając stary na nowy.
Łatwiejszy impuls w tym miejscu będzie, gdzie jest twój stary nawyk. Krótko mówiąc, dajemy nowy nawyk dokładnie w to samo miejsce, gdzie znajduje się stary. Przykład.
Przykład.
Zamiast odruchowo sprawdzać telefon po przebudzeniu, wstań i podejmij decyzję przez pierwsze trzy dni.
Dziś piję wodę. I czekaj. Zamiast dotrzeć do telefonu, wypij szklankę wody. Niezależnie co to będzie. Woda z solą, z pieprzem cayenne, cynamonem. Możesz wypić nawet zwykłą wodę. Zmierzam do tego, żeby mózg twój przez te pierwsze trzy dni rozpoczął nową drogę budowania neuroprzekaźników, że po przebudzeniu nie robisz nic z telefonem, ale idziesz po szklankę, którą pijesz.
Wody.
Możesz to wzbogacić. Szklanka wody, trzy oddechy i pościelenie łóżka, jeżeli masz na to wpływ i mieszkasz sam. Jeżeli nie, to nie. Jeżeli śpisz z partnerem i nie możesz tego zrobić po przebudzeniu, to tego nie rób. Wypij szklankę i zrób krótki oddech. Trzy razy. Trzy razy. Trwa to trzy sekundy. Nie chodzi tu o wielkie zmiany. Chodzi o mikrosygnał dla mózgu. Sygnał, który mówi: ok, mamy nową pętlę, tu się miało coś wydarzyć, ale dzieje się coś innego. Zapominam o tym, wchodzę w drugi nawyk. Idziemy tędy. Gdy powtórzysz to kilkanaście razy, gwarantuję ci, stary impuls zacznie słabnąć,
Słabnąć.
aż w końcu zgaśnie. Jeżeli pracujesz i palisz papierosy i paliłeś te papierosy w trakcie pracy, były momenty, konkretne godziny, w którym twój mózg mówił: na dwór, fajek.
Na dwór.
Zdecyduj, żeby wytworzyć nowy nawyk przez tydzień w konkretnej godzinie, w której akurat wychodziłeś na zewnątrz palić. Prawdopodobnie kilka razy, ale wybierz sobie jedną z tych godzin. I powiedz sobie, ok, tą godzinę zamieniam te dziesięć minut palenia papierosu na trening oddechowy. Idę na ławkę, siadam i oddycham treningiem Wim Hofa, jakkolwiek, by wytworzyć po prostu inny nawyk. Twój mózg po pięciu dniach zacznie patrzeć, że jest godzina X i robiłem co innego, ale teraz idę tu. Wytwarzam nawyk oddechu. I nie chodzi o ten oddech. Chodzi o to, że zamieniasz nawyk na zupełnie coś innego niż to, co robiłeś wcześniej. I to właśnie zgaśnięcie pętli.
Kompulsywnej.
Zamiana jednego nawyku na drugi. A to się nazywa wolność.
Wolność.
Umiejętność wyjścia ze złych nawyków, by tworzyć dobre. Bo tak jak motto przewodnie mojego kanału mówi, nawyki tworzą przegranych, albo tworzą mistrzów.
Mistrzu, mistrzu.
Bo tak naprawdę to, co kreuje nasze życie, to nie nasza osobowość, nasza inteligencja, nasze oczytanie, nasze ciała. To, co tworzy twoją i moją rzeczywistość w dzisiejszym świecie, to twoje codzienne małe nawyki.
Małe nawyki.
Nawyk jedzenia, nawyk oddechu, nawyk snu, nawyk zachowania, nawyk ścielenia łóżka, albo nawyk picia, nawyk palenia, nawyk zażywania narkotyków, nawyk wulgaryzmów, nawyk krzyku, nawyk bicia, nawyk obgadywania, nawyk narzekania, nawyk dołowania się wszystkim, co wokół nas.
Nawyk.
Nawyk tworzy twoją rzeczywistość i to tylko ty decydujesz, czy świadomie zamieniasz nawyki, te, które tobie nie służą, na te, które cię budują i tworzą z ciebie arcydzieło na tym świecie. To był Kod Nawyku. Ja wam życzę pięknego dnia. Mam nadzieję, że taki będzie. Dużo zależy od tego, jak na niego spojrzycie. Amen.